Siemano, ja jestem Reiva, a to jest dzień piętnasty serii od suchoklatesa do Herkulesa i dzisiaj zrobimy sobie trening pleców. Także lecimy z pierwszą serią. Pierwsza seria zrobiona, dziesięć powtórzeń, sześćdziesiąt kilogramów. W tym tygodniu zostawiam ten ciężar, dopiero w przyszłym sobie go zwiększę. W tamtym tygodniu też robimy sześćdziesiątką, ale jeszcze nie do końca nad nią panuję, także zmienimy dopiero za tydzień. Pierwsze ćwiczenie... Kurwa, nie mam siły się wysławiać, jest tak gorąco. Pierwsze ćwiczenie zrobione, dziesięć powtórzeń, sześćdziesiąt kilogramów. Powiem wam, że od tego upału w ogóle nie mam siły, ledwie, ledwie ten trening dzisiaj robię. Jest tak No ale trzeba zrobić ten trening, także lecimy z kolejnym ćwiczeniem.
Duszno po prostu.
Pierwsza seria zrobiona, dziesięć powtórzeń, siedemdziesiąt kilogramów. No i teraz sobie dołożę jeszcze po dwa i pół na stronę, także siedemdziesiątką piątką sobie pykniemy. Może się uda, jak się nie uda, to będę redukował, ale myślę, że to wyjdzie, bo jeszcze troszkę zapasu tej siły jest. Także lecimy z kolejną serią. Już wiem, czemu miałem tyle zapasu w sile. Okazało się, że robię sześćdziesiątką i temu tak easy poszło. Także teraz dopiero robię siedemdziesiąt. Trzy serie udało się nam zrobić. No i teraz będę szedł na narciarza, bo w ogóle dziś mi głowa nie pracuje, od tego upału nie ma w ogóle siły, jeszcze mnie alergia dopierdziela. No ale ten trening jakoś wyciśniemy. Także taki nie najlepszy dzień treningowy, no ale swoje trzeba zrobić. Także no lecimy z kolejną serią. Pierwsza seria zrobiona, dziesięć powtórzeń po dwadzieścia pięć kilo. Teraz zwiększam o jakieś trzy kilo, no dołożę sobie dwa razy po półtora. Także dwudziestką ósemką sobie pykniemy, bo troszkę już tego zapasu mam, także lecimy z kolejną serią. I trzy serie zrobiliśmy, teraz lecimy sobie martwy ciąg. Tam braliśmy w tamtym tygodniu pięćdziesiąt pięć kilo i w tym tak samo pięćdziesiąt pięć kilo zrobię. Ewentualnie może zwiększę, ale to zobaczymy. Z tym, że dzisiaj robię sobie ten martwy na patencie. Zrobię sobie takie y, pod...
Podpórki po bokach.
No po prostu, żeby troszkę ta sztanga była wyżej, bo jest za nisko i mi się źle ją łapie. A piętnastki są za małe, także ona po prostu jest no ogólnie za nisko. No, także lecimy z pierwszą serią. Pierwsza seria zrobiona, pięćdziesiąt pięć kilo, dziewięć powtórzeń, z tym, że w tym tygodniu dopierdzielam dużo więcej ciężaru. Po drugiej serii wam powiem dokładnie, ile tego ciężaru naładowałem, dlatego że na tych podstawkach już zaprezentuję swoje podstaweczki. Są to skrzynki z piwa. Mam troszkę wyżej po prostu i nie muszę się zginać do samej ziemi, a nie mam takiej za bardzo mobilności, także troszkę mnie wygina, a tak to mnie nie wygina, jest fajnie. No, także lecimy drugą, trzecią serię.
Druga seria poszła, sześćdziesiąt kilogramów, dziesięć powtórzeń, także piątkę dowaliliśmy, ale dokładam jeszcze jedną piątkę, będziemy robili sześćdziesiąt pięć, bo jeszcze troszkę tego zapasu jest. To muszę sobie rękawiczkę jakieś wziąć, bo mi tak łapy zdziera, że sobie już takim wapienkiem tutaj smaruję. No, ja wszystkie ćwiczenia robię bez rękawiczek, no i najpierw na drążku mi ściera, później na tym mi ściera, także troszkę piecze. Także lecimy drugą, y, trzecią serię. No i dobra, udało nam się zrobić trzy serie. Ostatnia sześćdziesiąt pięć kilo, dziesięć powtórzeń. W przyszłym tygodniu na pewno ciężar zwiększy, myślę siedemdziesiątką polecimy bez problemu. No a resztę będziemy widzieć. Także dzisiejszy trening ukończony, a w tym momencie przechodzimy do mojej obecnej formy. I kolejny dzień za nami, udało nam się ukończyć dzisiejszy trening. Także jeśli zostaliście do końca, zostawcie po sobie jakiś znak. Tymczasem ja się z wami żegnam, no i do zobaczenia w jutrzejszym filmie. A w jutrzejszym filmie będziemy robili sobie nogi. Cześć!